Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym opowiem Wam e, o największych błędach urodowych i modowych na lato. Będą to największe błędy, których ja osobiście nie jestem w stanie zdzierżyć, których po prostu, na które nie mogę patrzeć, które po prostu wypalają mi oczy już z daleka, jak na nie patrzę. Oglądając ten film musicie wziąć pod uwagę, że jest to moja opinia, każdy ma swoją opinię i to są rzeczy, które mi się nie podobają, których ja, których ja nie uznaję po prostu. Weźcie to proszę pod uwagę, zanim skomentujecie, zanim coś na ten temat napiszecie. Wiem, że pewnie wy macie swoje, więc napiszcie mi od razu w komentarzu, jakie błędy według was są e, najgorsze, najgorsze, jakie dziewczyny popełniają, jakie kobiety popełniają właśnie mm, latem. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli lubicie takie filmiki, takie z modowo-urodowym e, tłem. I w dzisiejszym filmie mamy sponsora, sponsora tego e, odcinka. Jak możecie zobaczyć z tyłu, stoją już tutaj tubki. Sponsorem tego odcinka jest e, firma Mixit. Jest to firma, która tworzy e, musli, które możecie sobie sami zmiksować, które możecie sobie sami e, wybrać, ale nie tylko są to musli, są to też e, liofilizowane owoce, są też orzeszki, są drinki, przekąski, wszystko co jest zdrowe i wszystko, co pozwoli Wam przygotować smaczne, zdrowe i pożywne śniadanie. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć nieco więcej o właśnie o tych musli, o granolach. Mam tutaj przygotowane dwa smaki, możecie zobaczyć z tyłu. Ta zielona tuba to jest moja mieszanka, autorska mieszanka Madziofa, tak ją nazwałam, a druga ta, którą widzicie tutaj w tej tubie znajduje się mieszanka dla robaczka, coś w tym stylu ulubiona mieszanka mojego syna. I zaczniemy właśnie od tej mieszanki mojego syna. Tutaj mam w miseczkach, bo od razu sobie przesypałam, żebyście mogły, żebyście mieli okazję zobaczyć, jak to wygląda. To jest mieszanka dla robaczka. Możecie zobaczyć tutaj banan, truskawka albo malina. Truskawka i malina. E, oprócz tego są tutaj poduszeczki, które w środku mają e, czekoladę. Są tutaj też mm, jakieś takie płatki dodatkowe owsiane e, i też takie kuleczki e, czekoladowe. Także to jest coś, co wasze dziecko pokocha, to jest coś, co wasze dziecko po prostu będzie jadło namiętnie. Moje dziecko właśnie je, dodaje sobie do jogurtów, dodaje sobie do mleka, wcina sobie to na śniadanie i wiem, że jest to zdrowe e, i pożywne. I teraz pokażę Wam moją mieszankę, bo oczywiście nie omieszkałam sobie takiej mieszanki wybrać, no bo skoro jest to mixit, czyli zmiksuj sobie, czyli wymiksuj sobie, no to stwierdziłam, że czemu nie? Ja w ogóle nie lubię takich rzeczy, <laughs> muszę Wam się przyznać, i byłam bardzo sceptycznie nastawiona do tego, bo żadna z z mieszanek nie, tak jakby nie wpadła w mój gust. Ja jestem taką właśnie osobą, której musi wszystko smakować, dlatego próbowałam z owsianką, nie wyszło, dlatego próbowałam z różnymi takimi rzeczami zdrowymi, nie wychodzi. To mi po prostu musi smakować. Tam musi być właśnie to, co ja lubię jeść. Jeśli jest, to wtedy jest w porządku. Także możecie zobaczyć, co ja tutaj mam. To jest moja mieszanka, mieszanka Madziofa. Mamy tam migdały, mamy borówkę, mamy jakieś tam właśnie płatki owsiane, czekoladowe kulki, jest na pewno borówka, są na pewno rodzynki, także wszystko to, co ja dodaję właśnie do owsianki, co dodawałam do owsianki. Owsianka, musicie wiedzieć, mi bardzo, bardzo nie smakowała, więc zawsze wsypywałam dodatkowo rodzynek, zawsze dodawałam sobie um, właśnie jakiegoś banana, dodawałam sobie um, właśnie takie miodowe, miodowe e, prażone, nie wiem jak to się nazywa, pszenica to? Takie jakby a la kanguski. Przepyszne to jest. Ja to teraz dodaję sobie do jogurtu. No i moje dziecko, tak jak wspominałam już o tym, opowiadałam na Instagramie, na Insta Stories, lubi sobie kupować taki jogurcik jak Fantazja. Z takimi dwoma pojemniczkami. Jeden większy z jogurtem, drugi mniejszy z takimi właśnie dodatkami, z jakimiś wiórkami kokosowymi, z jakimiś orzeszkami. Tam jest naprawdę bardzo mało tych orzeszków. Jemu zawsze brakowało tych orzeszków. I cały ten jogurt kosztuje około pięć złotych, więc czy to nie jest lepsza opcja? Oczywiście, że jest lepsza opcja, po prostu wsypuję sobie tego, ile chcę, wymiesza, wymiesza, ukręci z tym jogurtem naturalnym i po prostu jest super przekąska, super na podwieczorek, czy na drugie śniadanie, czy na śniadanie. Po prostu mega, mega opcja. Oczywiście do tego możecie dodać świeże owoce. Polecam serdecznie, a jeśli nie, to polecam również liofilizowane, które można kupić również w sklepie Mixit. Tak jak wspominałam, ja byłam bardzo sceptycznie do tego nastawiona, bo no czym to się może różnić od zwykłych granoli, od zwykłych musli? Co to może mieć w sobie e, takiego fajnego? No właśnie to, że sobie możecie sami wybrać. Możecie sobie sami wybrać, zrobić własną kompozycję, czy to e, orzechów, czy to właśnie całki, całkowitych, całki, całych tych granoli, czy y, owoców liofilizowanych, czy dodatkowo jeszcze jakieś przekąski. Także wydaje mi się, że to super opcja y, i polecam Wam zerknąć. Link do nich zostawię Wam na dole. Jeśli będziecie miały ochotę u nich coś zamówić, to dajcie znać, że jesteście ode mnie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Zerknijcie w ogóle, co oni tam mają. W ogóle to widziałam jeszcze owoce w czekoladzie, ale Boże, lipiec miał być bez słodyczy. No i jest. Póki co jest. Ale takie coś się nie liczy chyba, co?
Migdały są zdrowym zamiennikiem i ja tego pochrupię. To jest jeszcze mój drink, bo mają właśnie też te owoce liofilizowane. Ja sobie tutaj dodaję do wody, do tego ym, lód. No i super, w ogóle rurka jest brudna od, od szminki, ale mega, mega po prostu ułatwia mi to picie wody. Polecam. Możemy przejść do dalszej części filmu. Pierwszym błędem jest to taki nieoczywisty błąd, który nazwałam szaleństwo kwiatów. Chodzi o to, że ja już jestem troszeczkę przytłoczona tym wzorem kwiatowym. Ja wiem, że jest to najbardziej modny i najbardziej em, wiosenny i najbardziej taki powabny i kobiecy wzór e, na całym świecie. Możecie zobaczyć, dzisiaj tak dla przekory ubrałam coś, co po prostu ładuje tym wzorem na prawo i lewo. Mam tutaj i paski, i kwiaty, i jakieś szlaczki. Po prostu jest tutaj tego dużo, no umówmy się. Ale jest to tylko sukienka. Jeśli mam ubraną taką sukienkę e, i do tego neutralne buty, neutralną torebkę, to nic się za bardzo nie dzieje. Ale widziałam, że dziewczyny szaleją i ubierają kwiatową bluzkę, kwiatowe spodnie, kwiatowe buty, kwiatowe okrycie wierzchnie i tego jest naprawdę bardzo dużo. No musiałybyście mieć wszystko z tego samego materiału, żeby to do siebie pasowało i to tak idiotycznie by wyglądało. Więc to jakby tutaj, tutaj są, tutaj są róże, wielkie róże, a na spodniach mamy drobną łączkę, a na butach to w ogóle mamy lilie i czasami mnie przytłacza po prostu ten wzór kwiatowy. Czasami mam go już dość. Nieraz mam tak, że szukam e, sukienek, szukam jakichś bluzek gładkich zupełnie, bez napisów, bez e, właśnie żadnych wzorów kwiatowych i ciężko, powiem wam, ciężko jest znaleźć coś naprawdę basicowego, coś naprawdę gładkiego, bez żadnego wzoru. Także wzory kwiatowe troszeczkę mnie ostatnio po prostu przytłaczają. Tak jak wspominałam, po prostu mój outfit dzisiejszy tak dla zobrazowania tego efektu. Kolejny błąd wakacyjny, błąd letni, którego nie toleruję absolutnie, to zbyt krótkie shorty. Ja wiem, że powiecie mi, nie masz ładnego tyłka, nie masz ładnych nóg, to tutaj teraz będziesz e, e, wydziwiać i będziesz tutaj wylewała jady. Słuchajcie, ja uważam, że nogi absolutnie są do pokazywania. Krótkie spodenki są prześwietne. Sama śmigam w krótkich spodenkach, sama śmigam w shortach, ale w takiej długości, żeby tyłek nie wystawał. Nogi są do pokazywania, dupa niekoniecznie. Umówmy się. I możesz mieć najbardziej kształtny tyłek na świecie, najbardziej krągły, najbardziej wysportowany i po prostu co tam jeszcze.
Ale wychodzenie do ludzi w takich spodniach uważam jest troszeczkę mało taktowne. No bo przepraszam bardzo, kto chce wgapiać się w twój tyłek, kto chce patrzeć na twój tyłek, który wylewa się spod shortów. Mówimy tutaj o shortach, które są dosyć wysoko wycięte. Nie mówcie, że wyszły tam gdzieś przez przypadek, nie mówcie, że wyszły gdzieś niechcąco, po prostu um, za wysoko podciągnęłyście albo coś się z nimi stało. Po prostu na pewno widziałyście, że to są takie shorty, z których wystaje tyłek i coraz więcej widzę takich outfitów, szczególnie na Instagramie, u instagramerek uważam, że są niesmaczne, po prostu tak jakbyście w majtkach wychodziły. Są też takie e, majty w stylu bokserkowym, gdzie po prostu macie zasłoniętą całą pupę, ale ten dół jest nie do końca zasłonięty, więc no halo. Więc w takich spodenkach wyglądacie tak, jakbyście w majtkach po prostu wychodziły na ulicę. No przepraszam was bardzo. Na pewno to nie są spodenki na ulicę. Ja wiem, że to jest denim, że to jest jeans, że to jest um, wakacyjny vibe, ale miejmy troszeczkę szacunku i do siebie, i do innych. Kolejny błąd według mnie to za dużo make-upu. Zbyt dużo makijażu, zbyt dużo warstw, zbyt ciężki makijaż, czyli szpachla potocznie. No umówmy się, że tutaj jestem wymalowana w miarę e, kryjącym podkładem, ale już e, nie szaleję e, z podkreślaniem czarną kreską oczu, nie szaleję za bardzo z mocnymi kolorami na ustach, lekko je podkreślam, czy też brwi, po prostu robię taki make-up no make-up, tak żeby był, a żeby go po prostu nie było, a żeby się nic nie świeciło, no bo potem właśnie tak. Skóra się świeci, nie oddycha, wszystko spływa. Po dotknięciu ręki wygląda to niehigienicznie, nieestetycznie i w ogóle jestem na nie. Ciężkie, ciemne makijaże na co dzień do chodzenia mówię nie. Szczególnie tym makijażom mówię nie, które mają w zestawie doklejane rzęsy, rzęsy, które wyglądają jak małe e, larwy, dżdżownice czy coś takiego, nie wiem jak to powiedzieć, takie, takie, takie małe, owłosione coś, taka larwa, która chodzi po prostu, z tym mi się kojarzą właśnie te doklejane rzęsy i szczególnie mówię nie grubej warstwie tapety na twarzy. To nieładnie wygląda, po prostu nie róbcie tego. Kolejny błąd, który według mnie no jest taki powiedzmy so-so, powiedzmy. To chodzenie w swoim typie kolorystycznym i fiksowanie się na temat swojego typu kolorystycznego. Ja wiem, że jak już byłyście na takiej analizie kolorystycznej, to chcecie dobrze wyglądać, chcecie to wszystko wprowadzać w życie, ale no takiej, posłużę się tutaj przykładem pani jesieni. No, jest lato, są wakacje, a wy chodzicie w butelkowej zieleni, w szarości, w czerni i w rudościach. Ja wiem, że, że wam w tym do twarzy, ja wiem, że fajnie w tym wyglądacie, ale poeksperymentujcie coś. Po to jest lato, po to są wakacje. Spróbujcie czegoś innego, spróbujcie pasteli, spróbujcie tego, co jest modne. Teraz aktualnie jest super modny kolor fioletowy, taki rozbielony, może nie taki jak mam na paznokciach, ale taki jeszcze bardziej pastelowy. Popróbujcie czegoś, potestujcie. Moda jest po to, żeby się bawić, a nie wy sobie już ustaliłyście, jaki macie typ kolorystyczny i będziecie po prostu siekać cały czas te same kolory do znudzenia. Także może nie jest to jakimś błędem, jeśli macie ochotę chodzić w takich ubraniach, to chodźcie, ale nie fiksujcie się za bardzo w tą stronę. Spróbujcie czegoś nowego, spróbujcie czegoś innego. Może coś odkryjecie. Kolejny błąd to przeźroczyste ubrania. Przeźroczyste ubrania, spod których prześwitują majty, spod których prześwituje czarny stanik, czy stanik w jakim innymkolwiek kolorze. I no nie fajnie to wygląda. No według mnie nie fajnie to wygląda. Musicie być świadome tego, co ubieracie na siebie. Jeśli już jesteście świadome tego, że ubieracie coś prześwitującego, to ubierzcie coś, co będzie fajnie prześwitywało spod spodu. Jeśli ubieracie jakiś top prześwitujący, to pod spodem ubierzcie jakiś super ekstra koronkowy biustonosz. Coś, co tutaj będzie wam specjalnie wychodziło, jakiś kolor, jakaś czerwień może. Może coś takiego właśnie, co właśnie ma wychodzić, co ma być widoczne. Bądźcie świadome tego, że wasze ubranie jest prześwitujące i ubierzcie pod to konkretną bieliznę. Druga rzecz to za dużo bielizny. <laughs> Ja wiem, ja wiem, my dziewczyny z wielkimi biustami musimy mieć staniki. Nie możemy sobie pozwolić na chodzenie bez stanika. E, przynajmniej ja jestem e, na nie, jeśli chodzi o chodzenie bez stanika na co dzień, czy po prostu do ludzi. E, więc e, są na to jakieś po prostu metody, są różne możliwości. Można ubrać biustonosz bez ramionczek, można jakieś naklejki podtrzymujące, taśmy podtrzymujące. Jest teraz naprawdę dużo tych możliwości, także rozejrzyjcie się i nie wystawiajcie takiego grubego ramionczka na wierzch spod bluzki. Ubieramy bluzeczkę czy sukienkę na, na um, super cienkich spaghettiowych, makaronowych tych um, ramionczkach, a spod spodu wystaje nam takie ramionczko od stanika, takie grube, które nie zwęża się, tylko widać, że to jest taki gruby stanik, nawet bym powiedziała bardziej sportowy, taki do chodzenia na co dzień, także nie, nie róbcie tego. Kolejna rzecz, która doprowadza mnie do wybuchów gorąca, to wtedy, kiedy widzę dziewczynę, która ma ubrane rajstopy, kiedy jest gorąco. Ja rozumiem, że osoby, są osoby, które pracują w biurach, gdzie jest określony dress code i w tym dress code jest jasno powiedziane, że po prostu musicie mieć ubrane rajstopy, ale jeśli macie zwiewną sukienkę ubraną na sobie, czy coś po prostu takiego niegarsonkowatego i do tego są ubrane rajstopy, a już Boże uchroń, jeśli są to czarne rajstopy, to mnie się robi gorąco, mnie po prostu pot zalewa z góry na dół. Ściągnijcie te rajstopy, jeśli nie musicie ich nosić, bo jeśli musicie, jeśli są również ku temu jakieś przesłanki zdrowotne, to oczywiście noście. Jeśli nie musicie, to ściągcie je, cieszcie się zwiewnością, czy cieszcie się przewiewnością, ochłodzeniem. Jeśli macie problem z pokazywaniem nóg, polecam serdecznie sukienki maxi, żeby troszeczkę przysłonić te nogi, jeśli chcecie, nie chcecie ich pokazywać, no to um, ubierzcie sobie sukienkę maxi, ale bez rajstop. Nie wiem, po prostu nie widzę aktualnie innego powodu właśnie niż dress code, niż powód zdrowotny, żeby ubierać rajstopy latem przy trzydziestostopniowych upałach. Powiedzcie, powiedzcie mi, czy jest jeszcze jakiś inny powód? Ostatni błąd na dzisiaj to zbyt obcisłe ubrania. Taka klisza, można powiedzieć. Ale mówimy tutaj o naprawdę obcisłych ubraniach, bo niektóre z nas kierują się tym, jaki rozmiar noszą. Wiem o tym, bo piszecie do mnie bardzo często i pytacie się mnie, jaki nosisz rozmiar? A w którym sklepie? O który sklep pytasz? Bo na przykład w Celbes noszę rozmiar pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa, jeśli chodzi o dół, ale pięćdziesiąt cztery, jeśli chodzi o górę. Ale na przykład w sklepie Tono miałam sukienkę w rozmiarze pięćdziesiąt osiem, a na przykład w Jorsie miałam sukienkę w rozmiarze czterdzieści sześć. Więc halo, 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 dziewczyny, obudźcie się. Nie ma czegoś takiego jak rozmiar. Rozmiar, twój rozmiar po prostu. Bo ja wiem, że wy sobie ubzdurałyście gdzieś w głowie, ktoś sobie też inny mógł ubzdurać w głowie, że nosi rozmiar czterdzieści sześć, ale po drodze mu się troszeczkę przytyło, ale po drodze może mu piersi urosły, e, może po prostu zmieniła mu się postawa i już nie nosisz tego rozmiaru czterdzieści sześć, już nosisz większy, ale po prostu z przyzwyczajenia, gdzieś tam w głowie masz zakodowane, że masz ten rozmiar czterdzieści sześć i kupujesz czterdzieści sześć i rok w rok kupujesz rozmiar czterdzieści sześć, a on jest na ciebie za mały, jest obcisły, opina się, zwija, podkreśla to, co nie trzeba.
To nie wygląda fajnie. Druga sprawa jest taka, że też masz zakodowane, że ty po prostu taki nosisz i koniec. On musi być dobry. A ja do tego rozmiaru schudnę, ja do tego rozmiaru się dopasuję, ja sobie to przerobię. Po co się tak męczyć? Po co się tak katować? Nie bójcie się kupować większych rozmiarów. Ja teraz kupuję większe rozmiary. Nauczyłam się tego, że wolę mieć większy rozmiar, wolę mieć coś luźniejszego na sobie. Właśnie teraz w okresie wiosenno-letnim, bardziej w okresie letnim. Nie lubię, jak mnie coś obciska, nie lubię, jak mnie coś tutaj ogranicza. Wolę mieć więcej miejsca, wolę, żeby to było luźniejsze. Jeśli macie ochotę i lubicie dopasowane, oczywiście nie mam z tym najmniejszego problemu. Dopasowane ubranie, a za ciasne i za małe to są dwie różne sprawy. Pamiętajcie o tym. Dopasowane ubranie jest po prostu przylegające do ciała, a za małe i obcisłe, zbyt obcisłe, po prostu się zwija i nie miejcie złudzeń, to widać, widać, że coś się wpija, widać, że coś się zwija, że coś się gdzieś chowa. W, najczęściej są to takie punkty jak okolica majtek, okolica stanika, to się tutaj zwija, to się tutaj zbiera e, i naciąga i prześwituje i niefajnie to wygląda, także e, ja jestem zwolenniczką dobierania większych rozmiarów, bardziej oversize'owych, zwiewniejszych, jeśli chodzi o lato właśnie. E, no tak już mam, po prostu wolę większe. Um, ale nie mówię, że tych dopasowanych nie ubieram. Oczywiście mam takie koszulki również, które są dopasowane, które ubieram, ale jakoś tak no wolę to większe, wolę po prostu zostawić sobie więcej tego miejsca, wolę sobie zostawić więcej tego luzu, po prostu nie mogę zdzierżyć tego, kiedy jest gorąco i coś mi się przykleja e, do skóry, a ja nie mogę tego odkleić, nie mogę sobie zrobić tak, nie mogę sobie zrobić tak chłodniej, po prostu, bo tutaj nie ma miejsca, bo tutaj jest dopasowane i nie mam... Wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Wiem, że mam tutaj mądre widzki, mądre obserwatorki i subskrybentki i wiecie, że no każdy z nas ma własny rozum. Każda z nas ma własny rozum, każda z nas podejmuje swoje własne decyzje, także ja tutaj nikomu absolutnie nic nie narzucałam, to jest tylko moja opinia. Mi się to nie podoba, ja tak nie chodzę, jeśli wam się to podoba, tak chodzicie. No to ja nie mam nic do tego absolutnie. Pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie moja opinia. E, jeszcze raz na, <laughs> o tym wspominam. To są według mnie największe błędy. Największe błędy, jakie można popełnić właśnie latem. I początkowo tytuł tego, tego filmiku miał dotyczyć dziewczyn plus size. No ale halo, te problemy dotyczą wszystkich nas, wszystkich kobiet. Tych w większym rozmiarze, tym w mniejszym, tych w mniejszym rozmiarze. Każda z nas może popełnić taki błąd, taki grzeszek, więc absolutnie tytuł w tytule nie znajdzie się plus size, bo ten film dotyczy wszystkich kobiet. Błędów kobiet, które są popełniane latem. Na pewno o kilku błędach zapomniałam, na pewno nie zwróciłam uwagi na kilka ważnych aspektów i wy mi je napiszecie na dole w komentarzu. E, mam do was taką wielką prośbę, jeśli macie właśnie takie dodatkowe rzeczy e, lub po prostu chcecie się podzielić swoją opinią na ten temat, to koniecznie napiszcie mi e, na dole w komentarzu, co was najbardziej denerwuje w outfitach, w modzie wakacyjnej, w modzie letniej, w modzie i w urodzie <laughs> na lato. Jeszcze takim małym, małą drobnostką dla mnie jest strój kąpielowy, ale to jest takie, takie, taka mała zasada, którą ja się kieruję. To jest też nie wchodzenie w stroju kąpielowym tam, gdzie ludzie jedzą. Jeśli jestem gdzieś, mam ubrany strój kąpielowy, to narzucam coś, jakąś, jakieś parę, jakąś narzutkę. No jest tego sporo, więc można wybrać. Albo po prostu narzucam sukienkę na strój kąpielowy i idę zamówić coś do jedzenia. E, idę właśnie do miejsca, gdzie ludzie jedzą, więc nie pokazuję się. E, tak, ja sama też nie chciałabym być w takim miejscu i zobaczyć pana z wywalonym bebzolem, e, czy panią po prostu z wyciętymi majtami e, po samą, po prostu po same cycki, więc tak jak mówię, szacunek e, i jakieś tam takie małe mikrozasady oczywiście obowiązują w to lato. Nie żeby się jakoś strasznie ograniczać, ale jednak troszeczkę zdrowego rozsądku mam nadzieję, że e, przejdzie. Także tak jak mówiłam, napiszcie mi o swoich rzeczach, napiszcie mi o rzeczach, które was najbardziej denerwują, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli takie filmiki pogadankowe też wam się podobają. Zapraszam do moich social mediów, na Facebooka, TikToka, e, Instagrama, e, no i na mojego bloga. Tam mnie znajdziecie, tam jestem na bieżąco. No i na dzisiaj to było wszystko, ja się z wami żegnam. Cześć, pa!